Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się ponownie w GeoGuessrze. Dzisiaj zmierzymy się po raz kolejny z naszą piękną Polską. Zobaczymy, jakie będą lokacje. Czy będą one trudne, czy może też nie. No i przede wszystkim, jaki wykręcimy przy okazji tego yy, czas. Ale najpierw, widzu, chciałbym Cię prosić o zostawienie łapki w górę, subskrypcji i napisania jakiegoś komentarza do moich urodzin, które są w połowie maja. Lecimy po sześćset pięćdziesiąt słów, więc mam nadzieję, że mi w tym pomożesz. Z góry za wszystko dziękuję. Można również ten kanał wspierać, czy to poprzez donate na Tipeee, czy opcję wspieraj na YouTubie. Osoby, które mają wspierającego, mają dostęp do zapisów live, więc zachęcam. Dobra, lecimy z tematem. Zobaczymy, jak wygląda sytuacja. Delikatesy jakieś, okej. Okidoki. Biernatki, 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 biernatki. Zabytkowy dworek. I to jest obszar zabudowany w ogóle. Czartki jeden. Okej. Czy tam będzie jakiś znak? Chyba nie będzie. Zresztą i tak nie mogę tam jechać, no to, no to w dupie z tym. Jedziemy tędy, bo to wygląda na jakąś taką drogę na zasadzie droga nawet może wojewódzka, nie? Gdzieś tam, więc, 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 więc warto tu pojechać. Tak, to były Biernatki. Któż by się spodziewał. Góry Zborowskie. Niechaj będzie. Zobaczmy te góry. Bo ja, ja tych gór na razie nie widzę, ale może jakieś tu są schowane. Nie wiem. Przekonamy się, jak to wygląda. Mamy jakąś, jakiegoś tyra. E, no jakieś wzgórze to niby jest, ale <laughs> górą bym tego nie nazwał. Dobra, co my tu mamy? Żelazków. Okej. Dobra, jedziemy dalej. Żelazków już mi coś świta, ale może to przez przypadek po prostu. Nie wiem do końca. W ogóle są tory obok nas, to jest spoko. Zborów dwa, więc spoko, że te tory są. Niestety tu nie ma znaku, który mnie interesuje, a szkoda. W sensie, wiecie, tego, który wskazuje, że na przykład w lewo za, nie wiem, dwadzieścia kilometrów masz tam coś tam, nie? Albo że e, jadąc drogą numer ileś tam dojedziesz do mm, czegoś tam, nie? Koalicja Obywatelska, bla, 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 to mnie nie obchodzi. Niestety nie wiem, gdzie wy startujecie. Pozycja cztery, okręg cztery, nie znam się na okręgach. Żelazków, Żelazków, Żelazków. No dobrze, czyli rozumiem, że to jest jakaś większa miejscowość. No dobra. No to coś tu powinno być w takim razie. Coś tu być powinno. Co i coś tu jest. Koźminek, Zborów, coś tam. Eee, ale z tej strony znaku, który mnie interesuje, znowu nie ma. Urząd gminy. No dobra, lecimy dalej. Russów. Jakiś Russów. Co to jest? To jest ta gmina cała, rozumiem? No gówno widzę. Żelazków tu tylko widzę, no. Holy moly. Niedobrze. No niedobrze, niedobrze. To bliżej nieokreślona gmina gdzieś w Polsce, którą pewnie znam, bo mówię, ta nazwa mi to świta. To Żelazków, nie? Ale nie wiem, kurde, gdzie. Nie wiem, kurde, gdzie. Dobra, nie jedziemy dalej, no to nie będziemy tutaj kombinować, no. Eee, w końcu muszę do czegoś dojechać. Nie ma innej opcji. To mi wygląda na jakąś główniejszą drogę, no to coś tu być musi, nie? Tak mi się wydaje. No, chyba że się mylę. I znowu, pierwsza lokacja, jaka nam wylosowała, to jest jakaś wiocha, nie? Znowu ta pierwsza. Nie wiem, czy zauważyliście tę tendencję, ale ostatnio często tak jest, że te pierwsze lokacje są najgorsze, nie?
Mm, nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale, ale tak się dzieje. Dobra, Koźminek osiemnaście, Kalisz siedemnaście. O, to już coś ciekawego jest. Zbiersk, no to gdzieś to tu powinno być w takim razie. Tak, Kalisz. Na południe. Eee, Zagorów, Russów. No to gdzieś tu będzie. Żelazków jest tu i tu są tory przy drodze. Okej. Eee, to by się zgadzało. Tu są delikatesy. Czekaj, to jest Dino. No to może. To był jakiś zborów, nie? Jakiś dwór. Czekaj, to już Żelazków to nie. Biernatki, właśnie, tutaj byliśmy. To jest Lewiatan teraz, mówicie? Może jest, ale skrzyżowanie się zgadza, więc to jest na pewno tutaj. Dobrze, mamy to. Lokacja numer jeden odhaczona. Lecimy dalej. Co mamy tutaj? Yy, Dalewice półtorej kilometra. To mnie za bardzo nie obchodzi, bo nie wiem, co to za Dalewice są. E, teren wygląda na Polskę Południową, jakąś Małopolskę, Muniaczkowice. Zresztą nazwy miejscowości tak dosyć brzmią południowo. E, ale wiecie, skalowa- skanowanie za jakąś losową wsią w całym województwie nie jest zbyt dobrym pomysłem, dlatego raczej pojedziemy kawałek dalej e, i poszukamy czegoś lepszego. Co tu mamy? Chorarzyce Niegardów. Nie brzmi to dobrze. Chorarzyce Niegardów. Wymysłów. Racławice Niegardów. Jezu, gdzie, gdzie były Racławice? E, mieliśmy to kiedyś, tą lokację. Bitwa pod Racławicami, nie? Mieliśmy... Tu są Racławice. O, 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 o. Dobra, spokojnie. Niegardów. To musi być Niegardów. Randącin, Kalina... Wielkanoc w ogóle. Ja to nagrywam w Wielkanoc, więc idealnie się złożyło, że znaleźliśmy tą miejscowość. Mm, dobra, czekaj. Jeszcze raz. Racławice, Niegardów. Może co to za miejscowość jest? Może będzie prościej trochę. A, to jest Niegardów. <laughs> Okej, nieważne. <laughs> Nieważne, nieważne. Mm, już by się spodziewał, nie? Góry Miechowskie. Yy, Krzyżówka. No nie mogę tego znaleźć. Nasiechowice, Dziewięcioły, Muniakowice. Czekaj, to nie było tutaj? Nie, chyba nie. Dobra, pojedziemy do Niegardowa na szybko. Yy, Łętkowice pięć. O, ale o, tam chyba jest coś lepszego. O, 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 o. Droga wojewódzka, dziękuję bardzo. Nowe Brzesko, Słomniki siedem siedem pięć. Słomniki, Nowe Brzesko. Klimontów. Muniaczkowice są tu. Dobra, mamy. Tu jest Niegardów, rzeczywiście. No to nie miałem prawa tego znaleźć, bo to jest na tyle małe, że no nie dało się, ale okej. Mm, musi być, jest krzyżówka tutaj w lewo, zgadza się idealnie. Okej. Lecimy dalej. Holy shit! <laughs> Jest jeszcze lepiej widzę. No dobra, jedziemy w tą stronę. No sądząc po tym, że jechali tutaj po jakiejś losowej drodze piaszczystej, no to sugeruję, że to są osiedla jakiegoś większego miasta. Raczej. No bo z reguły tak jest, no bo gdzieś na wsiach, chociaż też jeżdżą czasami. W sumie, w sumie nie, ta moja teoria nie ma sensu do końca. Eee, Leroy Merlin, okej. Okay. Leroy Merlin, jak to, jak to woli. Gduńsk. To jest jeszcze Kaszeb. Czyli co, Gdańsk? Mam rozumieć, że to chodzi o Gdańsk? Czy, czy jak? Czekaj. W ogóle jakiś pomór świń, jakąś... Jak robili zdjęcia, to jakaś plaga musiała widocznie być. dwa dwadzieścia cztery. Ty, faktycznie coś było rok temu chyba takiego. Ulica Chełmińska. Coś kojarzę, że coś tam się działo, nie?
Jakaś choroba, choróbsko jakieś panowało. Aha, czyli tam nie pojadę. Hmm. Dobra, wyjedziemy sobie do Gduńska. Może wjedziemy do czegoś innego. Będzie prościej. Tak, to jest Gdańsk, a wjeżdżamy do czego? Chwaszczyno, okej. Okidoki, Chwaszczyno, gdzie jest Chwaszczyno? E, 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 e. Właśnie, gdzie jest Chwaszczyno, bo tego nie wiem. Burkowo, Kokoszki. Chwaszczyno jest tutaj. Czyli to będzie pewnie to osiedle Osowa, e, zgaduję. Dobrze. Mm, a, zresztą to jest napisane. Tak, Osowa. Okej. E, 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 ulica. Czy one są tu jakoś podpisane może, czy nie bardzo? Bo to jest ta ulica, tak, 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 bo to był ten zjazd do Leroy Merlin. Baobab, ja coś tam. To wyglądałoby na to, no nie? No to by pasowało. To by nawet pasowało. Czekajcie, czy jest jakaś droga taka idąca na ten? No jest, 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 jest. Dobra, no to to będzie tu. To jest Starochwaszczyńska. Droga idzie tak, tu musi być droga w prawo. Czyli to mogłoby być teoretycznie tutaj. No mogłoby to być tutaj. Ale e, upewnijmy się jeszcze, żeby się nie wykoleić. Tak, to jest takie potężne skrzyżowanie. Dobra, dobra, dobra. To jest tutaj na sto procent. E, jesteśmy w tym dokładnie miejscu. Dziękuję bardzo. Metod celu. Lecimy dalej. E, czyli widzicie, po kaszubsku Gdańsk to Gduńsk wychodzi na to. Punkt wymiany butli. Mimo że niedaleko Kaszub mieszkam, to kaszubskiego, czy kaszebskiego nie znam. Więc dla mnie to też jest nowość. Dobrze. Młodowice. Okej, znowu jakaś wiocha. Ale ładne, malownicze tereny są. No, no, no. Piękne pola w paski. No to sugeruje raczej zabór e, post e, so, e, sowiecki, Boże. Po, postrosyjski, no bo kiedyś widziałem taką fajną mapę, porównanie, że nie zawsze, ale często jest właśnie, że na terenach, które były kiedyś w Carstwie Rosyjskim, czyli jeszcze w dziewiętnastym wieku i na początku dwudziestego, to tam pola są takie bardziej paskowate, a tam, gdzie był zabór pruski, to tam pola są takie bardziej, wiecie, większe, nie? Takie bardziej rozległe z reguły. Aczkolwiek też nie zawsze, to też nie jest, yy, wiadomo, jakaś reguła, ale tak yy, często można taką yy, zależność zauważyć. Mm, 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 mm. Jest to na pewno na południu Polski, no to widać po ukształtowaniu terenu. Podkarpacie, tudzież yy, Małopolska, coś z tego to jest na sto procent. Sprzedam zero przecinek cztery hektara. Fajno. Niestety nie stać mnie. Nie mam pieniędzy na ziemię, a chętnie bym kupił. No tak, to są te Młodowice znowu. Hmm, hmm, hmm. Niedobrze, niedobrze. Jakieś fajne pagórki. Jakieś fajne pagórki. Ale weź to kurde znajdź teraz, nie? Weź to kurde teraz znajdź. Fredropol jakiś. Czemu by nie? Fajnie jakby było, gdybym wiedział, gdzie to jest. Na razie nie mam żadnego pomysłu, no ale spokojnie, spokojnie. Dopiero dwie minuty szukam, więc jeszcze nie jest źle. Bywały gorsze przypadki.
O, wróć, może tu coś będzie. Green gas jakiś, to nie. Może tutaj. Yy, gówno tu widzę, więc yy, nie skorzystamy z tych plakatów, niestety. A szkoda. Yy, o, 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 o. Czekaj, Hermanowice, to nie. Yy, wróć. Czy ja mogę zobaczyć tą tablicę? No, oczywiście, że nie. No bo po co, nie? O S P Fredropol. Któż by się spodziewał? Któż by się tego spodziewał? O... Przemyśl, okej, czyli koło Przemyśla jesteśmy gdzieś. Dobrze, szukamy. Fredropol jest. Są Młodowice, elegancko. Dobra, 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 dobra. To chyba będzie tutaj, nie? Wychodzi na to. To zaraz jest ta droga idąca w dół chyba, nie? Na południe. Te, te. No jest to skrzyżowanie, gitara. I lokacja ostatnia na dzisiaj. Jesteśmy przy jakiejś stacji B P. Eee, w miejscu, gdzie cywilizacja jest, więc powinno być prościej. Eee, wynajem samochodu do ślubu. No, spoko, czemu by nie? Ciekawy sposób na biznes, tylko pewnie mało opłacalny. Chyba że sporo sobie e, kosi za taki jeden wynajem, to może jakiś zarobek ma. Kęty. Eee, Kęty, Kęty. Gdzie były Kęty? Gdzieś na ślub, na tym, nie? Andrychowo siedem osiem jeden, właśnie. Znaczy Andrychów, przepraszam. Nie Andrychowo, Andrychów. To Andrychów był gdzieś tutaj, nie? Eee, siedem osiem jeden. Tu chyba nawet. A, tu jest, właśnie. Eee, objazd Andrychowa. Jedziemy na północ. Eee, czyli może Targanice? Hmm, no dobra, poczekajmy chwilę. Musimy popatrzeć, co to jest za miejscowość, bo te Kęty to mogło być, wiecie, gdzieś w okolicy, nie? Niekoniecznie, yy, w sensie ogłoszenie jakiegoś yy, czegoś z okolicy. Dobra, coś tu mamy. Yy, Bielsko pięćdziesiąt dwa, Porąbka Czarniec. Tu są Kęty. Czy, a, okej. Czyli to jednak były Kęty. No to wychodzi. Porąbka Czarniec. Tak, jest Czarniec, dobra. No to tu gdzieś I C P N musi być. Parking tier. B P. Jest, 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 jest. Jesteśmy kawałek przed. Yy, tutaj jest taki zjazd, jest kościelna. No, no, to będzie tu. Dobrze. pięć metrów. Eee, czas szesnaście minut trzydzieści pięć sekund. Znowu średnio, no ale lokacje były jakie były. Pewnie dało się wycisnąć z tego więcej, ale też nie jestem jakimś ekspertem. W każdym razie e, mam nadzieję, że e, miło spędziłeś widzów czasu na tym filmie. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba. Będę bardzo wdzięczny. I cóż, e, do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!